Siemano z widzos, trochę ciemniej jest, bo nie chce mi się zapalać światła, ale klimatycznie, klimatycznie, bo dzisiaj otworzymy sobie oczywiście nagrody za Rivals, ale mamy też do otwarcia, no sobie poklikałem, mamy też do otwarcia dużo paczek i ogólnie jestem bardzo zadowolony z faktu, że mamy do zrobienia jeszcze cztery razy osiem, trzy razy dziesięć, ale dodatkowo jeszcze zrobiłem osiem, trzy razy czternaście i to jeszcze będę mógł zrobić trzy razy. I jutro, i pojutrze. Skończył się też sezon i mamy jakieś pikensy. W ogóle właśnie, szybki przegląd, co ja w ogóle mam w sklepie, bo ja nawet nie wiem, co się za ten sezon odebrało. Mamy to, mamy takie coś, takie coś, takie coś. Ale z tego, co widziałem, też odebrało się dużo pików. No właśnie, i będziemy mieli też piki za Rivalsy. Ale ym, potrzebujemy jakiś sposób na trafianie, bo no chciałbym coś dzisiaj trafić. Także odbiorę sobie Rivalsy i pokażę wam sposób, bo ja już go mam. Ja już, ja już znam. Wymyśliłem go i na pewno zadziała. Także sposób na dobre trafy już pokazuję. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki. Polecam. Żeby coś trafić, potrzebujemy mieć talizman, potrzebujemy sposób. Więc co jest lepszym sposobem niż siedem kart Parejo? Pięknego zawodnika, siedem, szczęśliwa siódemka, patrzących się prosto na te piki. Ja mam łącznie wszystkimi kartami Parejo na wszystkich swoich kontach zagrane ponad tysiąc pięćset mecz. Więc jakby to nie ma możliwości, że się nie zwróci. Jakby ten pik może być gówniany, stary luz. A tutaj nawet dostaliśmy Daniela. No jakby to, to, to już jest koniec. My trafiamy mocarną kartę zaraz. Od razu inform, fajnie, bo informów już nie mam. Ogólnie myślę, że ten talizman też na paczki zadziała, ale no najpierw musimy te piki otworzyć, nie? No kolejny informik, dobry początek. Kolejny informik, bardzo dobrze. I wymienne osiem pięć plus. Tutaj, właśnie tu. Właśnie tutaj za Rivalsy wymiennych zapodaj fajną kartę urodzinową. No możemy Kambę? No, Kane droższy niż te ify. Drugi wymien... Okej, tu kupa, tu kupa, tu kupa i tu banger. Nie. Nie ma. O, Alisson, ty, tu jakiś losowy pik jeszcze, ale dobra. Skoro nie w pikach, to w paczkach odda. Na paczki też przygotowałem nasz talizman. I tutaj mamy Parejo w lepszej wersji, słuchajcie. Lepsza wersja. I żeby cokolwiek trafić, co trzeba zrobić z tym Parejo? Trzeba porównać sobie cenę najpierw, później wrzucić go na listę i szybko, szybko do klubu. Szybko do klubu, bo taka potężna karta musi być w klubie. Później wchodzisz do sklepu, no i wybierzmy sobie na przykład paczkę gwarancję przyszłych gwiazd i z tych paczek, co mamy jeszcze w sklepie, na pewno nam coś zajebistego wypadnie. No tutaj akurat może nie oddała jakoś mega, ale zarodda. W ogóle widzowie, wy coś ten otwieraliście urodzinowo? O, o, inf, no i to lubimy. Ta, talizman już się zwraca. Ale wy otwieraliście może coś? Możecie dać znać? A może icon piki? Ej, właśnie, bo jeszcze nie żebrałem lajków ani nic. Fajnie, że kolejny inform, to nam się informy bardzo przydadzą. Ale możecie dać lajka.
I co? I za każdego lajka nic nie zrobię. Ale jak będzie tu trzydzieści albo czterdzieści, to w następnym odcinku sportowe dwie ikony, może sportowe trzy. No i oczywiście pochwalcie się w komentarzu trafami. Mi ostatnio kuzyn wysłał, szanowny, że zrobili Icon Pika i trafili peletoty. Więc no jakby nawet oni trafili, nie? Że oni nie grają tyle w FIFA. To, to jest, nie wiem, czy oni w ogóle robili Icon Piki w tym roku. A ja zrobiłem dużo i dalej nie mam nic, ale to się dzisiaj zmienia, bo Parejo jest naszym talizmanem. Tylko wiecie, nie, tutaj nie można tak naprawdę tego skreślać, bo mimo że na razie mamy praktycznie sam foder, no to jednak są jeszcze paczki, jednak jeszcze je zrobimy. Tutaj tu będzie jeden banger po prostu, jedna mega O P karta. To nie musi być ich dużo, prawda? To nie musi być dziesięciu kart urodzinowych. Przynajmniej są informy, dzięki którym możemy robić dalej, to jest fajne. Ale to, tu nie będzie dużo, tu będzie jeden bangerek, który z pocałowaniem rączki wezmę. O! Ja skipnąłem! No! Znaczy to nie jest mega banger, ale... No to, to dopiero początek w takim razie. Ale w ogóle ja skipnąłem, bo wyskoczyło na złoto. To nie było tak, że ja skipnąłem urodzinów. Czy ty głupi myślisz, że jestem? Czyli herosy urodzinowe są zbugowane. Czyli to jest chyba sto trzydziesty ósmy błąd E A w tym miesiącu, a mamy niecałą połowę marca. Jakby ktoś ogólnie ogląda, ktoś taki, w sensie chciałem powiedzieć, no jeszcze raz. Jeżeli ogląda to jakiś wschodzący deweloper, wschodząca gwiazda tworzenia gier piłkarskich i chciałby stworzyć grę właśnie taką, no, na podstawie może Fify, ale lepiej nie na podstawie, tylko jakąś nową, bo gówno się tu dzieje. O, De Bruyne, fajnie. No, to jeżeli jest taki ktoś i ma fajną, fajny pomysł i coś już zrobił, ja za darmo, ja, ja za darmo wrzucę, zareklamuję, żeby ludzie grali i żebyśmy mieli większy fan z gry niż co chwilę błędy. A dawaj tą paczkę sezonu za, nie wiem, elit, nie, to jest elitarna paczka sezonu po prostu. Prawy obrońca, dobra, to jest jakiś kimiś, to nie, to nie interesuje mnie ten kimiś. Mnie interesuje, co jest w podwójnym za tym kimisiem, bo to może być mega petardu. Dzięki Parejo. Ojej. Dobra, Parejo chce dać coś wymiennego, na pewno, na sto procent. Może chociaż... A nie, na, pomijam, nawet nie wiedziałem, kogo chcę tutaj. Może jest Heros zbugowany jakiś. W ogóle to jest powalone, że jest marzec, a ja już czekam <laughs> na nową Fifę, nie? To jest, stary, nie wiem, nie wiem naprawdę kiedy miałem coś takiego, że nigdy nie miałem czegoś takiego, żeby już w marcu czekać, ja już w lutym czekałem. Ale wiecie, na co też czekam? Na wakacje i na wakacyjne Road to Glory. Bo wakacyjne Road to Glory jest mega zajebiste, mega zajebiście się to gra, jest fun, jest fajnie, jest przyjemność większa niż teraz. No wiadomo, jakbym coś trafił, to bym się cieszył, tak? Ale no i Parejo, jak zagram tysiąc meczy i na przykład wysłałby mi wtedy koszulkę z podpisem, to było mega O P. W ogóle jak zagram tysiąc meczy tym Parejo, to zrobimy akcję, że ja wam powiem, że zagrałem, że wrzucę Instastory na przykład, że już zagrałem te tysiąc meczy, ozna... O, dwa informy. Oznaczę Parejo i Villarreal I wtedy powiem wam tak, weźcie udostępnijcie, oznaczajcie Parejo i Villarreal, może coś fajnego z tego będzie. I może to zrobicie i będzie fajnie, może wtedy Parejo jakoś podpis koszulka albo coś, to bym codziennie w niej nagrywał. No dobra, no my tu gadu gadu, gdzie są kuźwa jakieś trafy, ty no. Ta, Parejo talizman. A, a nawet w paczce go nie ma. Dawaj to pięćdziesiąt razy osiemdziesiąt. Boom, banger, banger. O. Gów... Tu nawet walkoutu nie było, stary? No nie było. O, Parejo był, widziałeś? Widziałeś? Był, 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 był. No to Parejo talizman, proszę. Proszę bardzo. Jak był w paczce wcześniej, ja już wiedziałem. Napastnik. Kto to jest? Ej, Ka- to nie jest Kanu. To jest e, Jackson, on jest tani chyba. Ale jest w podwójnym? No tak... Tak źle nie ma. Ale trzy w jednej paczce. Dobra, dzięki Parejo za to. Ale to są trzy takie kurwa nic nie warte. Ale spróbuję jeszcze raz. W ogóle tak przy okazji wam powiem, jak już pójdę sobie robić kolejne paczki. Jeżeli ktoś zgadnie, jaka piosenka mi w tym momencie leci, to ja, mm, co mogę dać? Uścisk dłoni prezesa. Bo ja sobie ogólnie, o, sobie pogadam chwilę, mam, mam, mamy trochę czasu antenowego, a jak wam się podoba takie gadanie, to spoko, jak nie, to se skipnij do paczek. Ale ogólnie jak ja sobie nagrywam, to po prostu słucham sobie muzyki, jakiejś takiej losowej playlisty z YouTube'a, co się włączy, to, to sobie tam leci, z tym, że no nie mogę niestety jej wam puścić na odcinku, bo z prawami autorskimi, ale zgadnijcie, co to jest za nutka. Jeżeli bez kitu ktoś zgadnie, to nawet dwieście tysięcy końców dam, tylko musicie zgadnąć, jedna próba na użytkownika, daję podpowiedź, pierwszy letniaczek, banger, legendarny, który... Nie mogę dać więcej podpowiedzi, bo zgadniecie. Także tyle. Pierwszy letniaczek w Polsce, o, powiedzmy sobie coś takiego. Z... Wykonawca i tytuł. Co się słucha? Kto zgadnie dwieście koła końców? Dla widza, mały giveaway, a co? Opłaca się oglądać, jak Wachu pierdoli przez dwie minuty. A no właśnie, zanim skończę robić paczki, jak zgadną dwie osoby, to się liczy tylko pierwsza, żeby nie było, że nie powiedziałem. Pierwszy komentarz z letniaczkiem, bangerem i jeden na osobę tylko, bo nie dam. O, patrzcie! Wyszukuję sobie informa, a mi wyskakuje kurwa coś takiego! No czemu? To jest od ponad miesiąca. Ja mam grę resetować za czterysta złotych co, codziennie, żeby coś działało. Dobra, mamy jeszcze cztery. Lecimy. Teoria Parejo. No, musi oddać Parejo w tej paczce chyba. Jednak nie ma go. Daj jakiegoś bangera, no. No co jest gaming? Co, co jest w ogóle gaming? Nawet powiedziałbym, że mnie złoty Mykombe nie satysfakcjonuje. I, i pewnie go dostanę, znając życie, jak tak powiedziałem. Oby tak się stało. <laughs> Ale i tak on by mnie nie satysfakcjonował, stary. Tyle urodzinówek jest zajebistych, a ja ich nie mam żadnej. Ostatnia paczka, którą zrobiłem, no. Jak ostatnia, jak teoria Parejo, no to musisz. O matko bosko. To jest ten Diogo, nie Diogo, już mnie ktoś poprawił, że to nie Diogo, bo się pomyliłem.
No, no jak macie jakąś teorię na paki, to dajcie, bo ja już próbowałem wiele. I dalej nic. Albo, no nie no, podgląd mam, ta, to dawaj, podglądniemy se na gówno. Dobra, daj, dajcie lajki, żeby mieć ten, no, ikony, że zrobię wtedy, tak, tak zrobię. Komentarz, nie będę się przypominał, kto oglądał, ten pamięta, także przypominam o giveawayu małym. I siemano, pozdro, dawajcie teorie spiskowe na paczki, bo chcę coś trafić w końcu.